Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmiku wystąpią kropeczki. Kropeczki są znienawidzone i kropeczki są kochane. Kropeczki mogą sprawić, że będziemy wyglądały jak małe, słodkie pięciolatki, albo będziemy wyglądały jak szanowane, eleganckie kobiety. To tylko od nas zależy, jak je wystylizujemy. Oczywiście te słodkie kropeczki, jak ze starych filmów, ach śpi, kochanie, nikomu nie zrobią krzywdy, ale wiadoma rzecz, że w pewnym wieku kropeczki w tak noszone, w tak infantylny sposób, no mogą troszeczkę, no może tak nie na miejscu, prawda? Tak może nie na miejscu, ale oczywiście nikomu nie bronimy. Jeżeli ktoś lubi, to jak najbardziej. Pamiętajmy, kropeczki są printami, więc printy, tak samo jak i kropeczki, muszą być potraktowane specjalnie. A dlaczego mówię specjalnie? Ano tak, bo kropeczki mają kilka własnych zasad stylizacyjnych. Najsłynniejsze kropeczki to te z filmu Pretty Woman, gdzie przepiękna Julia Roberts założyła brązową sukienkę w białe kropeczki na mecz polo. Kropeczki, jak już powiedziałam, mogą sprawić, że będziemy infantylnymi pięciolatkami, ale mogą również sprawić, tak jak w wcześniej wspomnianym filmie Pretty Woman, że będziemy wyglądały bardzo elegancko. I jak tutaj wybrać kropeczki? No właśnie, nie jest to łatwe. Pamiętajmy, że aby łączyć z ubraniami, które są jednokolorowe. Jeżeli nie jesteśmy stylistkami lub nie, nie za bardzo wiemy, jak w fajny sposób połączyć printy, tak jak już wcześniej wspomniałam w filmiku o włoskich kobietach, że one po prostu jakoś tak potrafią to zrobić. Więc jeżeli my nie potrafimy, to skupmy się na kropeczkach i do niej dołóżmy płaskie płaszczyzny, opowiem tak, tak w przenośni. Gładkie materiały. Prosta zasada, o której nie możemy zapominać, jeżeli chcemy nosić kropeczki. Jeżeli jesteśmy drobną, malutką osobą, przypuśćmy taką jak ja, metr pięćdziesiąt pięć, to czym drobniejsze kropeczki, tym lepiej. Jeżeli jesteśmy troszeczkę bardziej korpulentną osobą, czy po prostu mamy, jakby to powiedzieć, jesteśmy grubokościstej budowy, to wtedy wchodzą już większe kropeczki. A jeżeli jesteśmy osobami, powiedzmy, że z nadwagą, czy po prostu jesteśmy duże, bo, bo taką mamy po prostu budowę, to wtedy wybieramy duże kropeczki.
To twierdzą stylistki. Ja akurat z tym się nie zgadzam, bo nie wyobrażam sobie naprawdę dużej kobiety, która miałaby ogromne kropy tutaj koło twarzy. Ale tak twierdzą stylistki, ja, ja nie polemizuję. Podsumowując, jeżeli jesteśmy osobą taką małą, drobną jak ja, wybieramy mniejsze kropeczki. Jeżeli czym jesteśmy większe, tym możemy sobie pozwolić na większe kropeczki. I druga bardzo ważna zasada, zapewne niewiele osób o niej wie, ja nie wiedziałam, to czym szerzej są rozstawione kropeczki od siebie, tym to rozszerzenie nas poszerza. Tutaj są kropeczki szerzej niż na mojej bluzeczce. Te drobne sprawiają, że optycznie nie poszerzam się, nie powiększam. Te, czym szerzej rozstawione, mogą sprawić, że będę wyglądała na większą czy szerszą. Więc skupmy się na tym, aby te kropeczki były jak najbliżej siebie. Jeżeli jesteśmy oczywiście drobnymi, małymi, niskimi osobami, bo jeżeli założymy wielkie grochy, które będą daleko od siebie rozstawione, to przypuśćmy, jeżeli będziemy miały spódniczkę, to przypuśćmy nasze biodra czy nasze uda będą wyglądały na bardziej masywne. Jeżeli nam zależy na tym, abyśmy były smukłe i bardzo wąskie w talii, no to oczywiście nie, nie zakładamy takich y, kropeczek, które są szeroko rozstawione. Jeżeli nam nie zależy, jak wyglądamy, no to zakładamy cokolwiek. Pamiętajmy, panie, czym szerzej rozstawione kropeczki, tym mogą bardziej sprawić, że staniemy się wizualnie większe, szersze i bardziej korpulentne. Jak już powiedziałam, kropeczki najczęściej występują w kolorze biało-czarnym lub biało-brązowym i w takich zestawieniach są niezwykle szlachetne, jak już Panie widziałyście w moim filmiku. Ale również kropeczki, ja również widziałam w sklepach, że pojawiają się na różowym tle, pojawiają się na niebieskim tle, pojawiają się na czerwonym tle lub są po prostu w takich kolorach. I tu przede wszystkim skupmy się na tym, jaki kolor lubimy i jaki kolor nie będzie dodawał nam objętości i jaki kolor nie będzie nas postarzał. Bo, przypominam, kropki są printem, a printy są trudne do noszenia, więc tutaj musimy ostrożnie je stylizować. I przypominam, najłatwiej stylizować kropeczki, kiedy mamy, przypuśćmy, górę, ewentualnie kropeczki, a dół gładki, jednokolorowy, czy Przypuśćmy, chcemy mieć spódnicę w kropeczki, to wtedy skupmy się na gładkiej powierzchni u góry. Ale są osoby, przypuśćmy tak jak Włoszki, czy tak jak już powiedziałam, osoby, które zajmują się stylizacją i dobrze się znają na tych małych niuansach i oni idą o krok dalej, czyli łączą kropeczki z paskami. I ja często tak robię, lubię łączyć paski z kropeczkami. Tak jak mówię, nie mam wiele, wielu ubrań z kropeczki, ale to połączenie jest dla mnie bardzo śmieszne, bardzo odmładzające i sprawiające, że osoba ubrana w kropeczki i paseczki jest jakaś taka po prostu zabawniejsza. Tyle, że tutaj jest drobny niuans. Pamiętajmy, co innego zrobić z siebie klauna, a co innego fajnie się wystylizować. Żeby fajnie się wystylizować w kropeczki i paseczki, musimy dodać akcesoria, które podkreślą elegancję, klasę i styl. Jeżeli po prostu założymy bluzeczkę w kropeczki i spodnie w paseczki lub na odwrót, o tutaj paseczki w tą stronę, a szeroka spódnica w kształcie literki A w kropeczki i nie obudujemy jej żadnymi eleganckimi akcesoriami, założymy byle jakie buty i nic więcej, no to zrobimy z siebie, no tak właśnie, taką osobę, powiedzmy, że niedorzeczną. Ale jeżeli dołożymy elegancki paseczek, czy dołożymy nawet y, szarfę, czy kokardę już jednokolorową, a może i nawet i w kropeczki, czy w paseczki. Tak jak mówię, to jest y, model dla odważnych. I jeżeli dołożymy jeszcze y, berecik, jeżeli y, założymy na przykład y, fajne małe kolczyki, dołożymy balerinki w kolorze czarnym lub czerwonym, zależy jakim kolorze jest nasza stylizacja, będziemy wyglądały jak Paryżanki, będziemy wyglądały jak Audrey Hepburn, a to jest wielka różnica, więc pamiętajmy, panie, jeżeli stylizujemy kropeczki, musimy robić to z głową. Niestety nie da się zarzucić byle czego, tak jak przy dżinsach i białym podkoszulku. Niestety kropeczki, tak jak i wszystkie inne printy, są wymagające, ale za to są również i bardzo wdzięczne. Tyle, że musimy pamiętać o tych wcześniejszych zasadach stylizacji ubrań w printy. Ja dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmików, w których po prostu pobawimy się modą, bo nie zapominajmy, że moda jest po to, żebyśmy się dobrze czuły. A jeżeli się dobrze czujemy, to po prostu zawsze jesteśmy rozpromienione i zawsze jesteśmy uśmiechnięte. Zapraszam na kolejny filmik.